Do ministerstwa pozytywnie. Gmina uzyskała dofinansowanie w ramach tych działań związanych z obroną cywilną na łączną kwotę milion siedemset osiemdziesiąt dwa tysiące sto trzydzieści trzy złote. Całość planowanych wydatków z wkładem własnym gminy to jest dwa miliony dwieście dwadzieścia siedem tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć złotych dwadzieścia pięć groszy. Na poprzedniej sesji wprowadziliśmy do budżetu część wydatków związanych z wydatkami bieżącymi, natomiast na dzisiejszej tej specjalnej sesji, w związku z tym, że związanie ofertami oferentów wygasa w tym tygodniu na część sprzętu, który jest, który ma być zakupiony w ramach dotacji, jest ta, ta dzisiejsza specjalna sesja. Jeśli chodzi o część dotacyjną z, z, od wojewody, to jest milion sześćset sześćdziesiąt siedem tysięcy osiemset trzydzieści dziewięć groszy, dziewięć złotych dwadzieścia groszy i to jest dotacja przeznaczona na wydatki inwestycyjne. Tą kwotę mamy pokazaną po zwiększeniach dochodów. Wydatki zwiększamy, uzupełniając o wkład własny do tej części wydatków majątkowych, czyli będzie razem wydatek dwa miliony osiemdziesiąt cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jeden groszy. I po stronie zwiększenia wydatków mamy również trzydzieści tysięcy, tutaj na prośbę pani kierownik, odnośnie zwiększenia planu finansowego i uruchomienia drugiego kontraktu w związku z koniecznością wyłonienia drugiego projektanta do opracowania decyzji o warunkach zawodowych. <clears throat> Jeśli chodzi o bilansowanie tych zmian w budżecie, zmniejszamy wydatki siedemdziesiąt cztery tysiące na zadaniu przebudowa drogi dojazdowej do oficyny, tutaj budynek muzeum. Pomniejszamy wydatki na zakup kontenerów mieszkalnych, które były planowane z budżetu gminy, a w związku z tym, że jest to jeden z elementów środków przyznanych z ministerstwa, wycofujemy to z budżetu i pomniejszamy wydatki na zakup energii. Tutaj już mamy efekt finansowy zastosowania części oświetlenia L E D. Jeśli chodzi o wniosek, który złożyła gmina, te pozycje, które są w kwotach takich znaczących, to koparka, wartość zakupu planowana pięćset dwadzieścia dwa tysiące sześćset dwadzieścia siedem złotych, do tego automatyczna paczkowarka do wody trzysta czterdzieści dwa tysiące niespełna, cztery kontenery mieszkalne o łącznej wartości ponad pięćset sześćdziesiąt tysięcy i kontenery magazynowe cztery sztuki ponad dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Łączna kwota na te wydatki. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję panu skarbnikowi za przedstawienie projektu uchwały. Czy ktoś z pań, pań i panów radnych chciał zadać pytanie panu skarbnikowi?
Odnośnie przedstawionego projektu uchwały. Pan radny Józef Fryc, proszę.
Mam pytanie do skarbnika. Na co są potrzebne te kontenery i do czego będą wykorzystywane?
W ramach y, tego projektu złożyliśmy wniosek na cztery kontenery mieszkalne, w zasadzie całoroczne mieszkania kontenerowe. Jest to takie rozwiązanie, gdzie w razie jak, nie wiem, spali się jakiś mieszkaniec, coś się wydarza, takie sytuacje, jesteśmy w stanie postawić taki kontener, podpiąć pod wodę i prąd i w tym jest łazienka, kuchnia i pokój. I ewentualnie, jeżeli będzie taka możliwość, jaka, jeżeli będzie taka potrzeba, będziemy je wykorzystywać. Wiemy, że mamy jednego mieszkańca, który się spalił i trzymamy i opłacamy mu pobyt w domu dla osób bezdomnych w Jarosławiu i, i mamy takie potrzeby. Kontenery magazynowe to są zwykłe kontenery magazynowe, które będą wykorzystywane na potrzeby obrony cywilnej, na magazyny oraz w razie czego jakby coś się wydarzyło w terenie, będzie można taki kontener postawić jako magazyn, żeby zabezpieczyć jakieś rzeczy na miejscu.
Pan Józef Fryc jeszcze, tak?
Tak. Chciałem zapytać, tych kontenerów będzie trzy, tak?
Cztery.
Ile?
Cztery mieszk- mieszkalne, cztery.
Cztery. I one będą, gdzie, gdzie jest propozycja rozlokowania tych kontenerów?
Na razie nie ma propozycji rozlokowania, na razie będą kupione na magazyn, czyli będą z, z, złożone na spółce komunalnej i będziemy czekać, gdzie będzie taka potrzeba. Nie będą od razu rozlokowywane, na razie będą złożone na spółce. Dokładnie tak, chyba że zagospodarujemy je w jakiś taki sposób, że będziemy widzieli, że mamy taką potrzebę, na przykład tego mieszkańca chcemy ściągnąć, to będziemy mogli je postawić, natomiast no, one docelowo, jeżeli miałyby stać w jakimś miejscu, wymagają przyłącza prądu i wody. Musi pan nacisnąć.
Czy te kontenery będą wyposażone od razu, czy gmina po zakupie będzie musiała do tego znowu dołożyć jakieś pieniądze, czy
Nie, one są z wyposażeniem. Nie ma chyba tylko wersalki, ale generalnie kuchnia z wyposażeniem i łazienka z wyposażeniem, czyli kabina prysznicowa, toaleta, umywalka i kuchnia z palnikiem, z kuchenką elektryczną dwupalnikową.
będzie na, będzie na wyposażenie?
Aneks kuchenny, tak. Już jest na wyposażeniu tego kontenera.
Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu. Czy jeszcze ktoś z państwa chciał zadać pytanie? Nie widzę. W związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały przez pana skarbnika? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Zamykam głosowanie. osiemnaście osób za, jedna osoba się wstrzymała. Uchwała została przyjęta. Dziękuję. I przechodzimy do ostatniego punktu, sprawy różne. Czy ktoś z pań i panów radnych chciał zabrać głos w sprawach różnych? Nie widzę. Skoro nie ma pytań, dziękuję. Zamykam dwudziestą drugą sesję Rady Miejskiej w Kolbuszowej. Dziękuję.